Witam wszystkich ponownie. Kto na naszych ekranach dzisiaj gości? Gości Jalen Johnson, a ja będę sobie o nim monologizował. Dlaczego? Dlatego, że po prostu niezwykle mi się ten gościu podoba. Zalicza czwarte triple-double z rzędu w tym sezonie i wygląda na to, że ten jego rozwój nie będzie się w żadnym stopniu zatrzymywał. Nie będę tutaj nic analizował, bo za bardzo nawet primo mi się nie chce. Drugie primo nie ma po co. Trzecie primo chce mi się bardzo dużo gadać i to swobodnie mi się gadać, a ja bardzo lubię swobodnie gadać. Słuchajcie, wiecie, co jest interesujące? Jalen Johnson to jest facet, który funkcjonuje w dosyć nietypowym ekosystemie i z tego nietypowego ekosystemu wyciąga bardzo dużo. To znaczy wiadomo, że Atlanta Hawks są drużyną Trae'a Younga, ale Trae'a Younga nie ma. Więc Jalen Johnson w tym ekosystemie musiał znaleźć dla siebie nagle rolę jako zawodnik pierwszoplanowy i on sobie tą rolę znalazł. Znalazł sobie tą rolę bardzo podobną do Trae'a Younga, czyli rolę inicjatora. Ale rola inicjatora w postaci Jalena Johnsona od roli inicjatora w postaci Trae'a Younga znacząco się różni, ponieważ grają w zupełnie inny sposób od siebie obaj ci zawodnicy, co zresztą widać we wszystkich meczach Atlanty. To nie jest Trae Youngo-centryczna ofensywa, tylko to jest urozmaicona ofensywa włączająca do siebie każdego z zawodników obecnych na parkiecie, co jest dosyć takie nieoczywiste dla fanów oglądających od paru lat, dla fanów Atlanty Hawks od paru lat, ich śledzących od czasu przejścia Trae'a Younga, gdzie ta ofensywa była zawsze mocno skupiona na nim. Obecnie są drużyną grającą z piątym tempem w lidze, z piątym najszybszym tempem w lidze. I co warto zauważyć, to to, że naprawdę ten skład ich nie jest jakoś taki, bym powiedział, bogaty, urozmaicony talentem. Jeżeli sobie spojrzymy oczywiście na ich roster, no to wymienimy sobie nazwiska a la Trae Young, a la Kristaps. Tylko że musimy pamiętać, że ta dwójka praktycznie nie gra. Teraz jeszcze Kristaps znowu wypadł z kontuzją i mówi się, że będą bardzo na niego uważać, żeby w dalszej części sezonu był dostępny już na te mecze playoffowe, bo Atlanta się spodziewa, że tam dotrą finalnie. No ale poza tym jest Nickeil Alexander-Walker, jest Vit Krejci, jest Luke Kennard, jest Onyeka Okongwu, jest Asa Newell, jest Keaton Wallace, ale nie ma tam zawodników, wiecie, takich naprawdę wyróżniających się poziomem mocno powyżej tej takiej średniej ligowej, jeżeli chodzi o wszystkich roleplayerów.
I są taką ciekawie skonstruowaną drużyną Atlanta Hawks, ponieważ dysponują na przykład świetnymi strzelcami jak Vit Krejci i Luke Kennard i dysponują na przykład fatalnymi strzelcami jak Dyson Daniels czy Zaccharie Risacher, którzy jednak odgrywają bardzo ważne role w tych drużynach, w tej drużynie. I no mówię, no to jest bardzo ciekawa taka mieszanka, bardzo ciekawy ekosystem, w którym Jalen Johnson nauczył się bardzo swobodnie funkcjonować. Sam Jalen zaliczył bardzo duży rozwój jako shooter, to była właściwie największa jakaś jego taka zagadka, jeżeli chodzi o jego przyjście do ligi, nie licząc tych wszystkich obaw co do jego kontuzji. Zresztą nie wiem, czy pamiętacie, jaka była historia jego wejścia do ligi, przecież on opuścił sezon w koledżu po połowie z racji tego, że się obawiał o swój stan zdrowia, a chciał być jak najbardziej gotowy na draft. Także to była taka pierwsza duża czerwona flaga obok jego shootingu. No ale wygląda na to, że on sobie być może już tą kwestię, być może już tą kwestię zostawił za sobą, no bo obecnie rzuca 38% za 3 punkty, a zaczynał ten sezon rzucając 5 na 23, także być może jesteśmy w fazie cały czas rozwoju. No ale nawet jeżeli to gdzieś tam dojdzie do stagnacji na tym poziomie 38%, to i tak będzie duży sukces, bo mówimy tu o gościu, który głównie polega na tym, że atakuje kosz. A atakuje kosz dlatego Jalen Johnson często, bo ma do tego świetne warunki, no to jest facet, który jest 6'8, 6'9, coś w tym stylu, chociaż się mówi o tym, że tak naprawdę to z butami będzie 6'10 na spokojnie i tak też bym raczej strzelał w coś takiego, patrząc na to, jak ten facet wygląda, jaką ma prezencję na parkiecie. No, jest niesamowicie duży gość, ogromny, bym powiedział, długi. Świetna prędkość, świetna dynamika, wyskok. <clears throat> Jest naprawdę czym atakować. Co jest też ciekawe, że niesamowity impact ma Jalen Johnson ofensywnie, a wcale nie wymusza dużo rzutów wolnych, więc nie oddaje wielu rzutów, nie zdobywa wielu punktów, ale po prostu <clears throat> jego inteligencja boiskowa, umiejętność rozprowadzania piłki, inicjowania akcji, doprowadzania do kontr, prowadzenia tych kontr, gry w pick and rollu, czy jako na przykład rollman, czy jako operator tego pick and rolla. Może jego umiejętność, że tak powiem, przełączania się między poszczególnymi rolami na parkiecie jest absolutnie cudowna. Przed wami lecą tylko i wyłącznie jego asysty z tego sezonu i warto zwrócić na to uwagę, ponieważ Jalen Johnson notuje 8 asyst w tym sezonie, no ale tak jak mówię, to nie jest żadna jakaś taka na razie straszna ofensywna broń, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, tak? On nie ma jakiejś takiej zabójczej broni. Co prawda on świetnie potrafi atakować kosz, tak jak już mówiliśmy, ale no, to też nie jest poziom tych najwybitniejszych penetratorów a la Jalen Brunson czy a la na przykład Shai. Także to też jest zastanawiające. No obecnie jest numerem 4 w <clears throat> pardon mi, ilości asyst w tym sezonie.
A dopiero 13 w stratach. Także jest to fajny znak. No, miał naprawdę już niesamowite gry w tym sezonie Jalen Johnson, jak chociażby jego linijka 31, 18, 14 z Utah Jazz, czy 21, 18, 16 z Denver Nuggets. Niesamowity gracz. To jest na pewno według mnie facet, który w tym sezonie gdzieś tam się zakręci koło linijki 20, 20, 20, bo on po prostu robi impact na tak wielu obszarach. Impact w defensywie, świetnie zbiera, świetnie podaje, potrafi zdobywać punkty. Także no, w pewnym sensie trochę sky is the limit dla tego faceta. I na pewno gdzieś z Austinem Reevesem jest w tym momencie kandydatem do nagrody najbardziej rozwiniętego zawodnika w tym sezonie. I to wszystko, co mi się najbardziej podoba u Jalena, to jest właśnie jego ten wykorzystany potencjał, jeżeli chodzi o ballhandlera, o inicjatora, o rozgrywającego. Świetnie się w tym odnajduje, czyta grę naprawdę na bardzo wysokim poziomie, na poziomie, którego bym się chyba nie spodziewał, że kiedykolwiek u niego zobaczę. Jeżeli sobie nawet pomyślimy o jego ostatnim sezonie, gdzie już zalicza taki znaczący rozwój, to wciąż trochę nie było to widoczne, ale to była właśnie kwestia tego, że był na boisku regularnie Trae Young i wiadomo, że trzeba było rozgrywać bardzo taką drugoplanową rolę, tak? W tym momencie Jalen Johnson jest oczywiście w Atlancie zawodnikiem pierwszoplanowym, ale to się będzie też musiało zmienić wraz z powrotem Trae Younga. To jest ciekawa kwestia, jak Atlanta to rozwiąże, ponieważ no, tak jak mówiłem, no już każda ofensywa oparta na Trae Youngu będzie zawsze Trae Youngocentryczna, bo inaczej ten facet nie jest w stanie grać. To znaczy on musi mieć non-stop piłkę w swoich rękach. Fakt faktem, że on jest świetnym operatorem w pick and rollu, jest świetnym podającym, no ale też ma wiadomo wiele wad, wcale no nie da się go właściwie wykorzystywać bez piłki, nie rzuca świetnie za trzy punkty, nie gwarantuje ci żadnych ścięć, także no wiecie, jest ogromnym też kłopotem w defensywie. Musi coś Atlanta z tym zrobić, no bo wcale mi się nie wydaje, że ktokolwiek skorzysta na tym, że Trae Young powróci do gry i Jalen Johnson ma stracić swoje posiadania, no bo to nie jest na niczyją rękę. I no, nikt na tym nie będzie beneficjentem, oprócz gdzieś tam indywidualnych statystyk Trae'a Younga, tak? Ale wydaje mi się, że gra Atlanty jakoś super na tym się nie wzbogaci, ale powoli też się wydaje, że jest coraz mniej miejsca w lidze dla Trae'a Younga, dlatego że ten jego archetyp takiego zawodnika trochę wymiera. Szczególnie przez to, że on jest bardzo dużą dziurą defensywną i no nikomu nie chce się płacić tak ogromnych pieniędzy za faceta, przez którego bronisz tak naprawdę 4 na 5 w defensywie, bo to w playoffach jest ogromne obciążenie. Zobaczymy, jak Atlanta z tego wyjdzie.
Bo widać, że jest to po prostu na ten moment drużyna z takim, bym powiedział, ciekawym potencjałem do rozwoju. Dużo zyskali przez nieobecność Trae Younga właśnie tacy zawodnicy jak Johnson czy Nickeil Alexander-Walker i ta idylla <laughs> ich się kiedyś skończy. No i pytanie tylko, czy ona się skończy przez Trae'a Younga, czy ona się skończy na przykład przez obniżkę formy. Wydaje mi się, że ona się skończy przez powrót Trae'a Younga i wydaje mi się, że Atlanta będzie musiała szukać jakiejś opcji wymiany za tego chłopaka, choć, no mówię, rynek według mnie jest zamknięty trochę dla niego i nikomu się za bardzo nie opłaca, nikt nie jest w sytuacji, żeby w ogóle po niego iść. Także no to jest moja największa obawa, jeżeli chodzi obecnie o sytuację Atlanty. Na razie są dziewiąci w konferencji wschodniej i wygląda na to, że mają szansę zaatakować playoffy. Tak jak mówię, ich skład jest dosyć taki, nawet nie że wąski, tylko nieotoczony jakoś, nieobudowany jakoś specjalnie talentem. Dużo będzie zależeć od tego, czy na playoffy zdrowy miałby być Kristaps, bo ten talent w postaci Okongwu, Dysona Danielsa, Risacher, czy Jalena Johnsona, czy Alexandra Walkera, on jest, powiedzmy, że taki na granicy dostania się do playoffów. Zawsze jest ta taka iskra zapalna gdzieś tam zza linii trzech punktów od Krejciego czy od Luka Kennarda. Oni mogą się właśnie tak niebezpiecznie balansować, szczególnie pod nieobecność Kristapsa. Trae Young może podnieść ich chwilowy poziom, ale to jest właśnie takie sztuczne podnoszenie poziomu, coś na zasadzie tego, co robił w wielu sezonach Russell Westbrook, tak? To znaczy świetny zawodnik na regularny sezon, gdzie musisz zdobywać punkty i robić impact cały czas i gdzie te twoje wady defensywnie nie są tak naznaczone, no ale kiedy będziesz miał playoffy, no to te matchupy już będą tak bardzo złożone i będą tak nakierunkowane na to, żeby wykorzystywać twoje słabości, że po prostu no będziesz w pewnym momencie obciążeniem dla swojej drużyny, no bo Westbrook potrafił być naprawdę kapitalnym zawodnikiem i jest kapitalnym zawodnikiem, ale spotyka się zawsze z barierą w postaci tego, że kiepsko rzuca, że często traci piłki i to jest do wybaczenia w sezonie zasadniczym, ale to jest nie do wybaczenia w playoffach, kiedy no, drużyny się na ciebie o wiele lepiej przygotowują. Tutaj grasz co 2 dni i nie zawsze też, umówmy się, ta gra jest tak na takim zaangażowaniu, jakby chciał twój trener, więc musimy zawsze brać na to poprawkę i najwidoczniej Trae Young też może być trochę takim zawodnikiem, szczególnie w tej dzisiejszej koszykówce, która premiuje wysokość, szybkość, wszechstronność. A no co by mówić o Trae Youngu, to on akurat żadnej z tych cech nie spełnia, a szczególnie wszechstronności, on jest akurat bardzo jednostronny, jednowymiarowy, bazujący głównie na gdzieś tam dwóch, trzech umiejętnościach.
W porównaniu z Jalenem Johnsonem, tam, który jest, bym powiedział, takim altruistycznym przykładem zawodnika, to znaczy broni, biega, atakuje, rozgrywa, zdobywa punkty, poświęca się dla drużyny. No, rozumiecie sami, że te zalety Jalena Johnsona są po prostu obecne i widoczne na wielu płaszczyznach, a nie występują gdzieś tam po prostu w jednym obszarze gry i to jeszcze na dodatkowo bardzo wąskim obszarze. Z mojej strony myślę, że to powoli tyle. No, tak jak mówię, przed Wami głównie klipy z Jalena Johnsona, a właściwie wszystkie są klipy Jalena Johnsona rozgrywającego, dlatego że ten jego playmaking jest naprawdę fenomenalny. Zawsze, zawsze przyjemnie mi się patrzy na facetów tak wysokich, tak świetnie operujących piłką. No i w tym momencie ciężko o lepszego skrzydłowego, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłek, no nie licząc już podstarzałego LeBrona, no ale wiadomo, że choćby i 50-letni prawdopodobnie LeBron podawałby lepiej niż większość skrzydłowych w lidze. Jalen Johnson, no, jako skrzydłowy jest podającym w tym momencie najlepszym i też bardzo zróżnicowanym, bo on może sobie operować i jako gdzieś tam short roller, i jako operator pick and rolla, i jako podający w transition, i kick-outując tą piłkę i jakieś robić next man passy. No naprawdę jest bardzo wszechstroniony. Widać to wszędzie i zawsze. Gdzieś tu na początku mam taki niesamowity klip, gdzieś sobie może to jeszcze pominę, podającego Jalena Johnsona, to będzie gdzieś tutaj bodajże. Tak jest, zobaczcie tylko, jak ten facet to sobie spowolnia, jak ten facet potrafi robić niektóre podania, one są fenomenalne, zobaczcie to. Trzech gości go pilnowało, już tutaj sobie to odwinę na pełnym tempie, zobaczcie, trzech gości i to wcale nie małych go pilnowało. A i tak poszło takie podanie. No właśnie, swoją drogą Jalen Johnson przecież gości przy takim wzroście widzi cały parkiet i to tylko działa na pewno na niego niekorzyść, a ta jego umiejętność gdzieś tam podawania w driblingu, tak, po jakichś spin move'ach, tracąc pewien obszar boiska z widoku, jest fenomenalna. On fantastycznie odnajduje kolegów i maksymalizuje ich potencjał. Wcale nie kick-outuje na siłę piłki do Dysona Danielsa na linię trzech punktów, bo wie, że no, nikt na tym nie zyska, tak? Ale z kolei kiedy widzi Kristapsa, no to z chęcią mu piłkę poda. Tak samo jakby widział Vita Krejciego czy Luka Kennarda, no a dla takich zawodników jak Daniels, Risacher czy chociażby Mouhamed Gueye, no to będzie szukał gdzieś jak największych możliwości do grania wspólnie przy koszu. No z mojej strony, kochani, to tyle. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, cześć.